Bez paniki. Śpiwór. I śpimy. Uff. Oj, jestem głodny. Strasznie głodny. Na szczęście napotkałem po drodze borówki i ruszyłem w dalszą podróż. Ciekaw, kiedy i jak zakończy się moja przygoda. Okej. No i dobrze. Kolejne zwycięstwo. Ależ jestem bohaterski. Załatwiłem kolejne łajdaki. Dobra. Tu mi pozostało jeszcze jedno miejsce. Jest. Ależ silku. Nałapałem. Dobra, myślę, że ta wyprawa może zostać uznana za udaną. Wybierzmy się zatem z powrotem do obozu. Jakżeż daleka droga przede mną. Czy uda mi się dotrwać do końca i nie paść z głodu? Miejmy nadzieję, że tak, tym bardziej, że po drodze spotkałem borówki. Dzień dobry, panie borówki. Jest mi bardzo miło, jestem Rock i was zjem. Ha, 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 ha. Czy coś. Hej, witam serdecznie wszystkich, którzy wpadli tutaj do mnie. Dzisiaj wieczorkiem gram sobie w Don't Starve. Próbuję jakoś wzbogacić tę, tą przygodę polegającą na zbieraniu patyków o różne błahe historyjki i odrobinę ekspresji również. Myślę, że może mi się to udać prędzej czy później. Miałem wielką, wielką, gigantyczną wyprawę. Teraz trzeba wracać do obozu. Co też robię.
Dobra, przejdziemy sobie chyba tędy. Niestety ciągle brakuje mi materiałów, żeby zbudować Alchemy Engine. A to jest problem, bo nie mogę... U, u, u. Zabijmy jeszcze jedne pająki. Mamy czas, mamy czas. A pająkom mówimy nie. A masz w łeb. Jest i trochę silku. Mamy mnóstwo potwornego mięsa. Ono jest dobre do pewnego stopnia, kiedy możemy je ugotować w garnku. A teraz nie możemy zrobić garnku bez silnika alchemicznego. Także jesteśmy w kropie. Dobra, dokąd to? Dokąd to? Teraz tędy. Dobra. Przygodo, przygodo. Muszę sobie także ul fajnie by było zrobić. Ale dopóki nie wybuduję sobie czapki, to nie ma co marzyć o ulu. Oj tam. Świnia zmieni się w wilkołaka tylko wtedy, kiedy damy jej mięso potwora. Coś te króliki są przeraźliwie zapobiegliwe. Aha! Mam twoje mięso. Jestem już bliżej obozu. Tutaj można mięso sobie znaleźć. Jest bardzo dużo królików tu mieszka w tej okolicy. Co mnie niezwykle mocno cieszy. Okej. Okej. O, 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 za blisko, za blisko ten królik. Ten też tuż przy swojej norce. Co za tchórzliwe króliki. Tylko ten jeden odważny. Giń! I will destroy you! Hihi. Dobra, to się udało. Oj, oj! Dobra, pytanie, który królik do której norki? Chyba ten będzie łatwiej. Aj, aj, aj! Combo! Moje ognisko jest tam. Troszkę się pogubiłem. Jest szansa na zapolowanie następnego królika. I will destroy you! O, ucieknie w tą stronę, co miał. Aha! No dobrze, to z głodu nie zdechnę raczej. W najbliższym czasie. Robi się ciemno, muszę zrobić ogień. W celu zrobienia ognia przygotujemy jedną linę, ona się teraz przyda najbardziej. Tada! Wykonamy również mnóstwo desek.
Deski będą mi potrzebne, bo potrzebuję ze skrzynki zbudować sobie skrzynkę. Dobra, gdzie te skrzynki mogą się znajdować? Tutaj. Proszę bardzo. Tada! Skrzynka. Tu włóżmy materiały budowlane, które mi nie są teraz potrzebne. I usmażmy też przy okazji żabie łódka, żabie łódka. Mmm. Om nom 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 nom. Pff, tyle co nic. O, okej. Okej. Dobrze. Tu silk także włożymy. Potrzebny mi jest jeszcze jedna, jed-, jeden skrzynek, ale to może później. Sprawdźmy, co ja mogę zrobić tu jeszcze przy użyciu tego cudownego urządzenia. O, właśnie, właśnie, farm box. Potrzebny mi jest Alchemy Engine, znaczy, żeby icebox zrobić. Alchemy wymaga sześciu grudek złota. Kiepska sprawa. Mhm. Kamienna ściana, no coraz lepsze rzeczy można tu budować. Ja bym, bumerang mógłbym także zrobić, ale nie ma takiej potrzeby teraz. Pancerz jest w dobrym stanie. Magia. Uu. Mhm. Dobra. E, siatka na owady. To jest dobry plan. To jest bardzo dobry plan. Siatka na owady pozwoli mi łapać pszczoły. Pszczoły, a jakże... Muszę włożyć do plecaka jednak, szkoda. Aha! Siatka na owady załatwiona. Dobrze. Potrzebujemy jeszcze coś. Może kapelusz taki do łapania pszczół. Taki. Potrzebna mi lina. Dobrze. Linę mogę spokojnie zrobić. Okej. Gdzie ten kapelusz był? Gdzieś tutaj, gdzieś tutaj. Och, potrzebny jest Alchemy Engine. Kurczaki pieczone. No dobra. Trudno. Niech ta lina już sobie tutaj zostanie z nami. Na razie mięso przełożymy tutaj. Potrzebuję na gwałt silnika alchemicznego. To mi pozwoli produkować inne rzeczy. Przełóżmy silk, kamienie. To nam się przyda tutaj. Kolejny dzień, kolejny dzień przed nami. Złoto też. Wyruszamy na poszukiwanie złota. W którą stronę się udać? Czy bardziej na północ? Tak, pójdźmy na północ. Przynajmniej zamkniemy w tamtą stronę kwestię eksploracji. Zbierajmy po drodze trawę. Broda mi elegancko rośnie, co mnie cieszy. Miejmy nadzieję, że po drodze nie padnę z głodu.
A coś mi mówi, że nie padnę. Ponieważ znalazłem marchewkę. Marchewki są fantastyczne. Ale też fantastyczne są wtedy, kiedy możemy je usmażyć. Smażona marchewka jest zdecydowanie najlepszym rodzajem posiłku, jaki było mi dane zjeść do tej pory. Z takich podstawowych produktów gotowana marchewka jest mniam, mniam, mniam. Oznacza to, że deweloperzy gry lubią gotowaną marchewkę. Mój typ ludzi, bo ja też lubię. Najlepsza gotowana marchewka jest na maśle. Niestety nie jest to dietetycznie dobre. No cóż, co poradzić. Marchewka gotowana z groszkiem. Mmm. Czyż nie staliście się głodni od razu? Ja tylko o tym pomyślałem.
Okej, jak coś to ja już skończyłem, mogę tam te pytania czytać, jak jakieś będą.
Dobrze, dobrze, możesz, możesz.
Tak więc widzowie, jak macie pytania, to dajecie.
Tak jest. Odnośnie gry, jak macie jakieś porady odnośnie gry, to też z przyjemnością posłucham. Oho! Tajemnicze ślady. Uuu. Mhm, mhm.
Co się stanie, gdy zdrowie psychiczne spadnie do zera?
Ska- Nie mam pojęcia, nigdy nie osiągnąłem takiego stanu.
A to teraz jakoś wprowadzili, bo ja gram i nie miałem tego.
Tak, tak, tak. To w nowym update'cie jest.
Aha. No jeszcze nic nie ściągałem nowego.
Masz, masz, możesz być właściwie w trzech stanach. Pierwszy to jest neutralny, że ani nie tracisz, ani nie zyskujesz. Jeden jest taki stan pozytywny, kiedy zyskujesz. To zdaje się, ten stan pozytywny się pojawia wtedy, kiedy wynajdujesz jakieś rzeczy, coś budujesz. Natomiast stan negatywny chyba wtedy, kiedy się dosyć długo podróżuje, walczy z potworami i, i ogólnie postępuje tak, może niegodziwie albo coś, trudno powiedzieć.
Czy Gorgon będzie grał z nami w LoL'a? Chyba nie, z tego co mówił.
No ale Gorgon jest sta- jakby stałym gościem u nas, on jakby... Znaczy tak, to jest jakby zawsze ta, ta ekipa, a zresztą nie będę opowiadał, to niektórzy mają pierwszeństwo, to jest skomplikowany układ.
Gorgon jest z nami, bo wie o LoLu więcej niż my wszyscy razem wzięci.
Tak jest.
Tak mi się przynajmniej wydaje.
No.
Nie no, ale tak jak ja z nim gadałem tak poza live'em z tobą, to też bardzo, bardzo fajny z niego chłopak.
No i bardzo dobrze. Ja te, też zrobił na mnie bardzo sympatyczne wrażenie.
Szczególnie, że on ma siedemnaście lat, no a po zachowaniu ja bym mu nie dał ani po głosie.
No, no. Znaczy w sensie wygląda na więcej.
Dokładnie. Czy będziesz nagrywał Rage? Też to już było chyba kilkanaście razy.
Tak, tak, oczywiście, że tak. Skończę, skończę Rage'a. Ja mam, mam, mam bardzo jasny plan, jeżeli chodzi o let's playe. Wszystkie, które zacząłem, ja na pewno je wszystkie skończę.
Tylko najpierw muszę skończyć te trzy, które teraz robię. To jest Far Cry trzy, Dead Space trzy oraz... Co ja tam jeszcze robię, cholera? Oraz Devil May Cry. I, i, i ja będę z Let's Play rezygnował powoli. Raczej na rzecz takich krótszych materiałów na temat gier. Jednego, dwóch odcinków pokazujących produkcję. I będę od czasu do czasu wybierał coś z takich starszych gier, takich bardzo klimatycznych. Takie, które mi odpowiadają do Let's Playa. Właściwie takim pierwszym kandydatem jest Sherlock Holmes, ale najpierw muszę skończyć te wszystkie swoje rzeczy stare i niedokończone.
Czy będziesz zaopatrywał się w P S cztery, bo dzisiaj Sony ma jakieś tam informacje wypuścić na Twitchu chyba nawet.
Tak, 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 tak. Oczywiście, że tak. O, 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 uwaga, uwaga, mam pszczołę, mam pszczołę. Nic nie mówcie, nie ruszajcie się. Ha! Hihi. Pszczoła jest moja. Złapałem pszczołę.
E, Rock, te ślady prowadzą do jakiegoś zwierzątka. Odbicie pazurków oznacza, w którą stronę masz iść.
Aha, aha. No dobra, będę pamiętał następnym razem.
Co prawda nie wiem o czym, o, o czym mowa, ale myślę, że jak grasz, to wiesz.
No, no, widziałem.
Masz zamiar używać Windowsa osiem.
Na razie nie. Nie widzę potrzeby takiej.
No, słyszałem, że to strasznie, strasznie trudno to znaleźć w porównaniu do siódemki.
No, znaczy na pewno można się do tego przyzwyczaić, a ja, ale pewnie sięgnę po to prędzej czy później. Yy, kłopot polega na tym, że ja się martwię o kompatybilność niektórych programów i tak dalej. Ja za dużo robię na komputerze takich rzeczy, żeby sobie pozwolić, że, że, że nagle będę miał problem z kompatybilnością. I...
No, ale tak zawsze jak wprowadzam nowy system, jak siódemkę wprowadzali, to też były właśnie problemy z niektórymi choćby grami.
Także poczekam sobie z rok, może dwa.